Jadą dziewuchy. Dalej, dalej jeszcze. Albo dobrze. Cicho.
Siemanko.
Ugryź. No już wiem, że są, wiem. Siemson.
Siemanko.
O.
Papryczek niestety nie było.
No trudno. Hej, Klaruśka.
A zaczekałem są świeżutkie, fajne.
A po czym to poznać? Bo ja nie wiem.
No, jakbyś wziął takie z Biedronki do ręki, to byś wiedział, o co chodzi.
Mhm. To bym zrozumiał. Władek, zostaw, zostaw.
Już ja to zrobię.
One tutaj mogą sobie otworzyć.
A, myślałam, że chciałam z pilota to otworzyć.
Aha, bo Władek chciał zobaczyć, wiem, otworzyć tym na drzwiach. To weźcie to, kto może. Dobra.
Wiesz co wymyśliłam? Myślałam sobie, że bułki ja je dzisiaj zamrożę, jak wyjmę w niedzielę, to w poniedziałek będziemy mieli na drogę bułki.
No oczywiście, że tak. No pewnie.
Mamy jakieś musy, jakieś pomidorki takie popakowane, żeby można było coś łatwo zabrać.
Super.
Daj.
Klara, planujesz coś wziąć?
No tak, tylko no to
Dobra. To ja tutaj to może położę, nie? Ładnie pokoszone?
pięknie.
Słucham?
Kawkę.
Teraz? No? To w domu czy na tarasie, czy jak?
No to tu na słońcu?
No to pewnie, że tak. To idę jeszcze z wami. Wieszaki jakieś.
No, potrzebuję na sukienki, bo mi się tam...
Mhm.
No. I?
Alright.
Ym...
Co?
Nie wiem, coś ci chciałam powiedzieć, znowu mi wyleciało. No, albo tu, albo pod kwiaty sobie pójdziemy na leżaczki usiąść, co?
No bardzo chętnie. Jak masz, to daj telefon, to go od razu dam pod ten. Yy, no, wiesz pod co. To czekam na ciebie, dobra? Ale to tak już, już?
Jak chcesz.
No ja tu czekam na ciebie, dobra.
Ja tylko wyjmę to, co ewentualnie do lodówki i...
Dobra, dobra. Alright. Władek, przychodź do mnie! O ja, jaki smutny. Oj, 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 co tam się dzieje? <laughs> Oj, oj, oj. Au, au, au.